Ahoj bardzo serdecznie, z tej strony PlaggGames, jesteśmy w Amanda the Adventurer 3, 3, 3, 3 i kontynuujemy naszą przygodę. Po ostatnim odcinku trochę się działo, ale na razie to tylko taki wstępniaczek. Mieliśmy retrospekcję, dziwne łączenie kabelków i gdzie my jesteśmy? To się zapisało? Zapisało się, bo mamy lodówkę otwartą. Ale tej nie otwierałem, szczerze mówiąc. Praca w toku, pora rozrywki. Okej, a to my tego nie mieliśmy ostatnio? Czemu byliśmy tam? Dobra. Nie przedłużając. Tylko jedna mi się taśma wydaje, że znikła. Dobra. O, nie.
Hi, I'm Amanda.
Cześć, Amanda.
And I'm Wooly.
Cześć. Nie, ty nie cześć. Ty chcesz to zjeść. O, ty cześć.
So do you think I'm going to be here all the time now, or...
Tak będzie. To mi się podoba. <laughs> Zjadam bilety.
You're silly.
A ja ma dupcie. Oj, przepraszam za ten dźwięk, jeżeli słyszeliście.
I just love the amusement park. Amanda, do you remember all the times we've ridden roller coasters and bumper cars together? Remember? Just you and me?
Yeah, Wooly. But I think there were other times.
Ona sobie coraz więcej przypomina.
I was here with someone tall. I wish I could remember.
No.
I can almost see his face. Oh, you know what? I do remember my favorite way to start a trip to the amusement park.
Faktycznie, też to zauważyłem.
The
Popcorn
Napisali mi
carousel!
stand!
w napisach, ale
We always get a box of popcorn as soon as we get here, remember?
jej głos się zmienił na wyraźny, taki jak delikatny.
I don't know, Wooly. I think I went to the carousel first when I was here with the tall
Come on, Amanda.
Może to z Chopem byłaś.
Let's go.
No, wait, Wooly.
Zresztą on mniejszy od Wolliego.
I need to pause and think about this.
A jak się wyprostuje, na ogonku stanie?
Maybe you can help? Should we go to the carousel or the popcorn stand?
Oczywiście idziemy. Idziemy jej ścieżką, ponieważ chcemy, żeby sobie przypomniała. Ja już ciebie nie lubię! Cię kiedyś lubiłem, bardzo lubiłem i cię chroniłem przed Amandą, ale żałuję.
No, I think we started the day somewhere else.
Chcesz wziąłem karuzelę?
Amanda, if you're feeling uncertain, I can tell you where to go.
No, I want to figure this out. Wow, you're really no help at all.
Nie wiem. Tu? Na serio na popcorn mamy iść?
Let's go get some popcorn!
Are you sure you don't want to go ride a ride first?
Ale ta animacja taka dziwna, niedokończona.
Something just doesn't feel right. I need some time to think.
Aha! Nie zauważyłem, że mamy opcję stapania. Dobra, wracamy. Można teraz ten? Można.
Maybe you can help?
Faktycznie. Guzik jest te... I obraz nam zniknął. Uwaga, Amanda musi wybrać między popcornem a przejściem na karuzeli. Amanda, Owcia i Bazgrołek bawią się na karuzeli. W ogóle nie wiem, czy ja to zarejestrowałem, że on się Bazgrołek nazywa, ale go kocham. Uwagi. Trójka zajada się małą torebką popcornu. Czemu małą? <laughs> Żałujecie im? Można to przyczepić? Można. A można to połączyć? Prawym. Uuu. A popcorn zostawimy na później.
Should we go to the carousel or the popcorn stand?
I teraz jak kliknę, to oczywiście pójdziemy.
I can't wait to ride on my favorite carousel horse.
Tak. Dobra. Ja tak muszę patrzeć na guzik stapania.
I love the carousel. What's your favorite animal on the carousel?
<laughs>
Now that's just rude.
<laughs> Musiałem.
My favorite animal on the carousel is the chicken. They're so funny.
Ty, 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 ty. Ja coś widziałem chyba ostatnio. <laughs> Jeszcze wydaję odgłos. Chodź, masz chickena. Masz chickena, dziewczynko. Yeah! <laughs>
A long time ago, I rode on a carousel with someone.
O, wyraźny głos.
We laughed a lot while it went round and round.
I muzyka się ucisza.
I can't remember who it was.
Nie, to nie byłeś ty, Owcia.
Probably me, your best friend.
Someone took me to the amusement park, and we played all day. I remember.
The carousel is fun and everything, but we always start at the popcorn stand, and now our whole day is screwed up. I don't even know what to do next.
I think I won a purple elephant after that. I wonder what happened to that elephant. I threw a ball really hard and I won!
Fioletowego słonia chyba też widzieliśmy, albo różowego.
Well, I guess if you want to play a game, we can.
Albo to był miś. O! To jest piłka.
Which game do you want to play?
Jezu, co wam się stało, dzieci? Nie, to był miś. Chyba, że tu jest. Bo bym się nie zdziwił, jakby tu wszystko było. Przestańcie te dziwne dźwięki wydawać. Amanda ostrożnie celuje, aby strącić butelki. Bazgrołek podchodzi do zadania na swój własny sposób. Amanda przygotowuje się do uzyskania wysokiego wyniku w grze Uderz w kreta. Owcia ją dopinguje. Amanda pewnie rzuca obręcz w kierunku butelek. Oczywiście piłka. Można to jakoś sensownie dać, tak? Można to ciekawie połączyć, jak nie patrzeć. Idziemy na piłkę.
Yes, I threw a ball and knocked down milk bottles. Let's go!
Butelki po mleku! Ja to tu się biorą te wszystkie butelki, z których ojciec z nimi nie wrócił.
It doesn't look like anybody has played this game in a long time, Amanda. I think you were wrong about being here.
Rozpierdziela mnie ta niedokończona animacja i w ogóle wszystko.
Maybe we should go do something else.
Nie, nie, nie.
No, I'm sure it was this game. See? There's the elephant I won.
You won that crummy old thing?
Mogę ci ściąć, nie?
Why would you even want that?
Sam jesteś nieużytecznym dziadostwem.
I don't know.
I know I played this game and someone reached up and pulled down a purple elephant, and it was my favorite toy back at
On nie chce, że... On jest fioletowy? On nie jest fioletowy! On nie chce, żeby ona się dowiedziała, dlatego tak
my house.
We don't have any toys like that at the house.
kombinuje. Albo chce iść zgodnie z planem.
No, at my other house.
No właśnie.
Hey, let's go have some fun. Come on, I'll race you to the rides.
Czemu nic tu nie zrobiliśmy?
Oh, I remember a ride. I went high up in the air and then down, down, down really fast. I felt like I was flying. At first, I didn't want to get on the ride, but I remember someone telling me that I didn't need to be afraid. When I got on, I was so nervous that I thought I was going to cry.
Przepraszam, że może tak mało gadam, ale czytam.
But by the time the ride was over, I was laughing and <laughs> laughing, and he gave me a hug and told me that I was so brave for trying something new.
<laughs> Skupiam się, ciekawi mnie to. O.
It was probably me, your best friend.
Nie. Upierdliwco.
I don't think it was you, Wooly. It was someone else. Someone I really cared about.
O Jezusiu, ale mocno.
You don't care about me?
Właśnie.
Someone I really miss, I think.
Amanda, to nie było miłe, nawet dla potwora.
You miss someone too, don't you?
O.
Maybe going on the ride I remember will cheer us up. I don't remember which one it was, though.
To będzie twój. Jezu, jakie straszne dźwięki. Chciałem się bać. Coś tu? Trochę trzęsienie. To mi się z bunkrem trochę kojarzy. Uff, a ściany mam. Pan Skrołek z całej siły wpada na owcie, a Amanda się z nim śmieje. A, to nie to. Trójka przyjaciół trzymając się za ręce przygotowuje się do wyjścia do mrocznej przejażdżki. Nie, nie, nie. Amanda i owcia Kolejka górska, kolejka górska, bo owcia patrzy, jak wysoko sięga diabelski młyn. Nie, nie, nie. Nie, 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 panowie. Ładnie to ustawiły. Ciekawe, czy można w jakiś kształt, bo jeżeli można to wszędzie na tablicy, to ja podejrzewam, że jest tu jakiś sekret związany z tym. Kolejka górska, bo ona mówiła, że się wzbiła wysoko w powietrze i upadła. No.
Can you help me remember which ride I went on?
Tak, już to zrobiłem, dziecko.
Okej. Okay. <laughs> Na górę spadło i wydało dźwięk. Obraz wrócił. Wolałem jednak tamtą tablicę. Zresztą się ewidentnie otworzyło, bo słyszałem dźwięk drzwi. Ale boję się to mi, aby... O! Taśma ten, aha. Czy taśmę tu dostaniemy? Czy ja ją widzę? Widzę jej te kucyki? To ona? I Minda? Emenda? Menda? Czy ty tam jesteś, Menda? Tu chyba musimy włożyć. Musimy to sformatować.
A long time ago, a tall man and a little girl went to an amusement park.
O!
He lifted the little girl onto a carousel animal and stood next to her as she went round and round.
Jest kurczak!
The little girl smiled and laughed. After they rode the carousel, they played games together. The man said it was funny when she stuck her tongue out to concentrate on throwing a ball to make the milk bottles fall down.
<laughs> A wiem, że tak ludzie niektórzy robią.
Maybe she looked funny, but she still won.
Nie rozumiem tego.
After that, the man told the little girl that she was tall enough to ride on the roller coaster now.
Obo.
At first, the little girl didn't want to go.
Roller coaster. Ja się nie dziwię, abym w życiu nie wsiadł.
It looked too high up and too scary.
Kiedyś jechałem,
But the man told her that being scared can be fun and that we don't know what we can do until we try.
A to prawda.
The little girl decided she could be brave. She got on the ride and held her breath while the cart climbed up and up and up. Suddenly, it was racing down, down, down. It went so fast, she felt like her tummy had butterflies in it.
Chyba tyle czuję, czy czuję się...
The little girl had never felt like that before.
<laughs>
She laughed and laughed.
To dlatego jak ktoś na kolejce wymiotuje, to motylami, tak?
When the ride was over, the man hugged her and said he was so proud of how brave she was.
O.
And then the little girl thought that she could do just about anything. Because her daddy said she could.
Tati.
O. To już 75820, 75820, 75820. Proszę, tych kto się wyświetla, bo ja nie zapamiętam. 75820, 75820, 75820. Doprowadź do końca projekt, który już dawno jest po terminie. Ciekawe. 75820 to się pewnie nie tutaj, co nie? Nie, tutaj nie, bo jeszcze trzeba A, B, C, D, bla, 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 bla. 75820. To sobie zostawimy tutaj. 75820. Na ciebie trzeba, co nie? 75820. O!
Hey Barry, it's Kara here. I got your message about the video archive.
Kara?
I'm trying to remember what the code for that folder box was. I thought I'd written them all down for you before I left. If my little trivia brain is correct, that one was the year and the month that the keyboardist from was born.
Bary. Po przeciwnej.
So, 43-7. If that's not it, you know how to reach me though.
4307.
Any word on further layoffs?
4307, ale gdzie?
I heard the initial sweep had something to do with the Colton family. Hard to know for sure. We should catch up sometime when you're free. Anyway, keep following the fun, buddy. All right, bye.
4307. 4307. Może to? R 4 3 0 7. Pewnie mamy więcej. Tak myślałem. Okulary. Ale będą do czegoś potrzebne na stopę na razie. To teraz trzeba jakiś drugi kod, bo tu to on za mało jedną literę. A do czego ten kod? Ja w ogóle taśma. Rośniemy dzięki zdrowej żywności. O Boże. Czy będzie ta lodówka? Dobra, ale tymczasem, jeżeli odcinek się wam podobał, subskrybujcie, komentujcie, łapy w górę, nie żałujcie. Był ze mną Stefan, Albert i Prometeusz.
<laughs> Nie wiem czemu. On wygląda nas. Nie. On wygląda na Alberta. On wygląda na Stefana. A on Prometeusza. <laughs> Dobra, a jeżeli się podoba, subskrybujcie, komentujcie, łapek w górę, nie żałujcie. Marnujemy prąd, nie. No i ahoj!